Wybieramy się na wirtualny spacer ulicą Aleksandra i Grzegorza Chodkiewiczów. Ulica Aleksandra i Grzegorza Chodkiewiczów ma bardzo bogatą historię. Obecna nazwa ulicy została przyjęta na podstawie uchwały Rady Gminy w Gródku z dnia dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, zmieniającej nazwę na ulicę Aleksandra i Grzegorza Chodkiewiczów. Przed wojną do mostu była ulica Białostocka, od mostu ulica Piłsudskiego. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku zamieniono ją na ulicę generała Karola Świerczewskiego. Uzasadnienie do uchwały zmieniającej ulicę na Chodkiewiczów przygotował ówczesny radny, aktualnie malarz światowej sławy Leon Tarasewicz. Swój spacer zaczynamy od miejsca, gdzie w szesnastym wieku prowadziła droga do zamku Chodkiewiczów, róg ulicy Błotnej i Białostockiej i ulicy Chodkiewiczów. Pod numerem jeden przy ulicy już Chodkiewiczów znajduje się niepozorny stary domek. Do czasu Holokaustu mieszkał w nim Józef Abramicki, fotograf, fryzjer i społecznik żydowskiego pochodzenia. Po jego pasji zachowały się do dziś pamiątkowe fotografie przedwojennych postaci i fragmentów Gródka z tamtych lat. Możemy go sobie na tej podstawie wyobrażać. Zachowany układ ulic Białostockiej, Michałowskiej i Chodkiewiczów stanowił podstawę do uznania miejsca, w którym się znajdujemy, za zabytek urbanistyczny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wpisano je do rejestru wojewódzkiego. Po drugiej stronie rozwidlenia, na którym się znajdujemy, są dwie zdecydowanie ważne dla mieszkańców instytucje: Urząd Gminy i Gminne Centrum Kultury. Urząd Gminy, czyli siedziba władzy samorządowej Gminnego Gródka, był nim od przysłowiowego zawsze. Budynek powstał w końcu lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, chociaż na tablicy inwentarzowej figuruje rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. G C K, stojące w sąsiedztwie Urzędu Gminy, jest placówką ze wszech miar nowoczesną. Jeśli się nie zna jego historii, można mylnie pomyśleć o powstawaniu tego budynku. Mieszkańcy sami własnymi rękami zbudowali ponadczasowy budynek. Kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, piątego czerwca, oddawano Dom Kultury do użytku, ludzie byli dumni z efektów społecznej pracy. Centrum Życia Kulturalnego było nagrodą za ich pracę i do dnia dzisiejszego świetnie, zdecydowanie nowocześnie służy. Po drugiej stronie ulicy, na wprost G C K, znajduje się Gródecki Oddział Banku Spółdzielczego w Białymstoku. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku oddany został do użytku nowoczesny, jedyny swojego rodzaju w województwie lokal. Ostatni remont przeprowadzony w dwa tysiące dwudziestym roku i dobra kondycja finansowa oddziału powoduje, że bank w sposób aktywny może działać na rzecz swoich spółdzielców. Lubimy, chodzimy i korzystamy z jego usług. Obok banku przysupnęła pamiątka po P R L-u.
była księgarnia. Mały, troszeczkę zapomniany budynek. Otwarta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, przez długie lata księgarnia służyła społeczeństwu zaopatrzeniem w książki, przybory szkolne, podręczniki. Przestała funkcjonować na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieków i do dnia dzisiejszego nie jest wykorzystywana. Na trasie naszego spaceru znajduje się rzeka Supraśl z mostem przez nią przerzuconym. Rzeka, czyli prawobrzeżny dopływ Narwi o długości ponad sto kilometrów, której źródła wypływają na północ od wsi Topolany, jest piękna, malownicza i zawsze, zawsze związana z Gródkiem. Most został wybudowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, ponieważ w czasie wojny uległ zniszczeniu. Remont mostu wykonano dziesięć lat później, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku przeprowadzono budowę nowej konstrukcji mostu oraz podniesiono i poszerzono ulicę na tym odcinku. Tuż za mostem znajduje się bardzo ważna jednostka dla Gródka, jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej. Remiza, która obecnie stoi, ma też swoją historię. Najstarszy budynek został wybudowany w czynie społecznym. Następny nowy budynek budowano sposobem gospodarczym i oddano go do użytku w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Remonty, które wykonano później, dopiero powodują, że mamy obraz, jaki dzisiaj zastajemy. Ulica Aleksandra i Grzegorza Chodkiewiczów jest jedną z trzech głównych ulic Gródka. Losowo wybrane dane o liczbie ludności na poszczególnych ulicach mówią, że w dwa tysiące dwunastym roku cały Gródek liczył pięć tysięcy sześćset czterech mieszkańców, a przy ulicy Chodkiewiczów mieszkało trzysta siedemnaście osób. Więcej jedynie liczyła ulica Białostocka z liczbą trzysta trzydzieści siedem osób. Ta piękna i bardzo ważna dla Gródka ulica w dwa tysiące czternastym roku doczekała się wielkiej przebudowy nawierzchni. Media potrzebne mieszkańcom były bowiem dużo wcześniej. Oświetlenie ulicy dało się wykonać tuż po wojnie. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć wykopano w Gródku studnię głębinową, rozpoczynając tym samym budowę pierwszej linii wodociągu. Kanalizacja sanitarna zaczęła działać od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a linię odpływu deszczówki wykonano wraz z generalnym remontem w dwa tysiące czternastym roku. Świetną wizytówką głównej ulicy Gródka jest miejsce zwane Targowiskiem Wiejskim. Wyłożone kostką i krawężnikami, z halą targową i budynkiem gospodarczym, jest miejscem, gdzie może we wtorki odbyć się targ, ale można też w innym czasie zorganizować imprezę dla mieszkańców, na przykład powitanie Nowego Roku, piknik z okazji Dnia Dziecka i inne. Swoją wartość historyczną ten wielki plac także posiada.
W okresie międzywojennym przy samej ulicy stała fabryka włókiennicza Żyda Kronenberga. Została ona zniszczona w czasie drugiej wojny światowej, ale ponieważ była piętrowym budynkiem z cegły, została ta cegła wykorzystana po wojnie do budowy cerkwi w Gródku. W głębi placu była inna fabryka, która też uległa zniszczeniu. W okresie P R L u plac należał do zasobów Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Gródku. Istniały wtedy na placu ogromne magazyny na węgiel, nawozy, płody rolne. Po upadłości G S w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku magazyny zostały rozebrane, a plac stał się własnością gminy. Tuż przy targowisku stoi duże, rozłożyste domostwo, obecnie pięknie etapami remontowane. Jest to jeden z najstarszych budynków w Gródku. Jego żywot na przestrzeni dziesięcioleci był związany ze służbą ludziom. Przed wojną żydowskie sklepy i zakłady usługowe, po wojnie handel towarami i skup i sprzedaż towarów, owszem, biuro G S, piekarnia i inne działy. Teraz budynek jest własnością prywatną, ale dalej realizowana jest tam działalność handlowo-usługowa. Po drugiej stronie ulicy, na wprost targowiska, od maja dwa tysiące dziewiątego roku pracuje duży sklep spożywczy. Dzisiejszy Top Market, w pamięci klientów jako Lewiatan, powstał na działce, gdzie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy pracowała G S-owska rozlewnia wód gazowanych, a obok zapraszała restauracja zwana popularnie Gospodą. Stare, szpetne budynki zostały rozebrane, a nowe dobrze służą klientom. Jesteśmy na przystanku autobusowym. Tu od kilku lat zaczynają i kończą swój bieg autobusy komunikacji publicznej. Stojąc na przystanku mamy widok na pracownię krawiecką w podwórzu starego, zbudowanego w czasach zaboru rosyjskiego. Jest dokument o tym, że w tysiąc dziewięćset trzynastym roku budynku jest mieszkanie jego obecnego właściciela oraz siedziba mobilnej ekologicznej myjni parowej. Starsi mieszkańcy pamiętają, że tu w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden znajdowała się miejscowa apteka, zanim powstał dla niej nowy lokal. Między starą apteką a ulicą Fabryczną od sześćdziesięciu lat znajduje się budynek szkolny. Wybudowany na potrzeby szkolnictwa podstawowego, doskonale spełnił rolę bazy dla publicznego gimnazjum w Gródku, istniejącego w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedemnaście. Teraz znowu jest tam szkoła podstawowa imienia partyzantów braci Michała i Aleksandra Chrzanowskich. Czekając na autobus, ma się za plecami jeszcze jeden stareńki budynek. Pozostałość po żydowskich mieszkańcach z okresu międzywojennego po wojnie stanowiła z małymi przerwami placówkę handlową. Sklep numer jeden miejscowego G S Długo i pracowicie zaopatrywał w żywność okoliczną ludność. Po zmianach ustrojowych zmienili się też właściciele. Placówka ma w swój życiorys wpisaną działalność handlową. Teraz jest tam sklep z paszami dla zwierząt. Obok przystanku od strony mostu znajduje się również pożydowski duży budynek. Przed wojną mieszkała w nim rodzina komendanta policji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku gródeccy radni postanowili wydzierżawić dom na potrzeby miejscowego przedszkola. Istniało tam ono do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Budynek po adaptacji, pozostający we władaniu gminy, przerodził się w urząd. Tam miał miejsce referat obsługujący Gminną Radę Narodową. Tam też do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego znajdowała się siedziba Komitetu Gminnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Dom, zakupiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przez osobę prywatną, pozostaje teraz pusty, jest jedynie pamiątką dawnych lat. Dochodzimy do następnego etapu. Za skrzyżowaniem z ulicą Zarzeczańską po prawej stronie mamy bloki. Bloki przy ulicy Aleksandra i Grzegorza Chodkiewiczów powstawały w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Stanowią część terenu zajmowanego przez spółdzielnię mieszkaniową w Michałowie. Ostatni blok z trzech przy ulicy Głównej Chodkiewiczów oddano do użytku w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Znalazły się tam trzy lokale usługowe, jakże potrzebne mieszkańcom. Są to apteka, sklep wielobranżowy i zakład fryzjerski. Na wprost bloku z apteką na rogu ulicy Chodkiewiczów i Zarzeczańskiej znajduje się znowu ważne dla Gródka miejsce. Dziś jest tam pawilon handlowy. Wcześniej, ciągle w tej samej branży spożywczej, sklep był własnością prywatną, odkupiono od kończącego w dziewięćdziesiątym trzecim roku swoją działalność G S u. Gminna spółdzielnia ten obiekt budowała na tym samym miejscu, gdzie w pożydowskim murowanym budynku przez dziesięciolecia do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku obsługiwała okolicznych klientów gospoda wschodnia. Idąc od pawilonu handlowego w stronę zwiększających się numerów kolejnych domów, przechodzimy obok kolejnego zabytkowego obiektu. Jest to dom obecnie zamieszkały przez dwie panie w dwóch sąsiadujących mieszkaniach. Jedną z nich jest pani Halina Matejczuk, autorka książki Byłam konsulem P R L u, wydanej w dwa tysiące piętnastym roku i bohaterka filmu Konsul całego P R L u. Dom wypełnił swoje publiczne zadania wcześniej. Przed wojną mieszkali tam Żydzi prowadzący sklep z galanterią. Po wojnie gościły w domu biblioteka, świetlica Z W M, warsztat szewski, zakład fryzjerski, biuro partyjne i wreszcie przedszkole w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem.
Budynek, gdzie obecnie znajduje się urząd pocztowy, wyremontowano w połowie lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Poczta jest nieodłącznym i niezmiennym elementem wylotu ulicy w stronę Bielewicz. W głębi podwórza, które mijamy, znajduje się zabytkowy przedwojenny budynek młyna. Jego lata chwały miały miejsce w okresie rozwoju Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Gródku. Obok młyna była do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego rozlewnia wód gazowanych. Od ulicy, tam gdzie dziś jest pokryty polbrukiem plac dla firmy prac ziemnych, stało biuro G S. Miejsce stanowiące prywatną własność pozostaje dzisiaj w cieniu przeszłości. Kończąc nasz spacer, wychodzimy z ulicy Aleksandra i Grzegorza Chodkiewiczów w kierunku Bielewicz. Ostatni dom pod numerem sto pięć po lewej stronie kończy tę ulicę. Po prawej stronie numery się pogubiły, oczywiście w cudzysłowiu. Część domów została oddzielona do ulicy Piaskowej, część domów jeszcze dalej, przypisana wcześniej do Gródka, znalazła się w Bielewiczach i sześćdziesiąty ósmy numer kończy numery parzyste. Przed nami jest tylko tablica koniec Gródka i tablica początek Bielewicz.